Byli tacy, co gadali, żeby tylko sobie gadać. Z oczu im patrzyła tylko pierdolona zdrada. Odpalam sobie bata i odcinam się od reszty. Nie piszę bez powodu, poznaj hardkorowe wersy. Też mi śnią się złe sny, mam tak samo jak każdy. Do przodu ciągle idę dalej, bez statusu gwiazdy.
Dobra,
Opisując te kontrasty, to co dzieje się tu wokół, co głęboko siedzi w mojej duszy, leszcze będą w szoku. Raz końcówką roku rozpoczynam z rymą pracę. Trzecie solo, drugi wspólny album, pozdrówki słuchacze. Rapy kurwa przekozacze, jak na zawsze już w tym nurcie. Śmieszne się to robi, no bo znów stajesz przy burcie. Na obranym kursie ciągle zmieniasz swój kierunek.
Czekaj, czy auto przyjeżdża?
Przewrotnym jak chorągiew przed wyjebką podziękuję.
To patrzysz, tam coś nie jedzie, nie?
Piszę to rozumiem, umacniam w przekonaniu. Nie będę szukał odpowiedzi w piciu albo ćpaniu.
Uwaga, gotowi?
Odcinam się od reszty, bo pierdolę pazerniaków.
Uwaga, akcja!
Powtarzam, nie masz prawa mnie rozliczać z tego rapu. Baku, baku, trochę krzaku, znowu lekka kiwa głowa. Nie jestem jak ten pedał, który będzie lizał rowa. Swoim rapem afiszował, jaki on jest FIFA Rafa.
Dobra, Fikus!
Odcinam się od reszty, to pierwszorzędna sprawa. Nie czekam na brawa, tylko biorę co jest moje. I chociaż chciałbym wszystko, to się kurwa nie rozdwoję. Znam dobrze paranoję, przerabiałem już ten temat. Setka przeżyć tu na trakach, a nie powtarzalny schemat. Nadaję to z podziemia, izoluję się od świata. Naprawdę byłem głupi, że widziałem w tobie brata. Dziś na koniec świata zajdę z tymi, co ich kocham. Kości zostały rzucone, wszystko zależy od Boga. Mam nadzieję, że te słowa będą lekiem dla twej duszy. Odcinam się od reszty, zawistnych to zagłuszy. Odcinam się od reszty, sam sięgnę po trofeum. Stres potrafi wpierdolić, muzyka jest jak serum. Znów po przepaleniu zapisuję te szesnastki. Odcinam się od reszty, od tych, którzy noszą maski. Nie potrzebuję łaski, w stu procentach niezależny. Kiedyś w sekundę coś jebnie, już nie będziesz taki pewny. Odcinam się od reszty, wielu patrzą moje słowa.
Jak tam? Jest okej?
Omijam wciąż zakręty, na chuj mam się denerwować.
No dobra.
Musisz to stestować, trzecia płyta jeszcze lepsza.
Jedź, jedź, no.
Nie zabierzesz mi tych zwrotek, bo to jak oddech powietrza. Bicie serca, krew pompuje, rapy przesiąknięte życiem. Ja odcinam się od reszty, bo inaczej już to widzę. Też to cię podliczę za ten melanż na przekręcie.
To jest Jezolic, kurwa.
No. Panie kamerzysta, ucieka pan stamtąd.
Przekaz pozostaje w tym klimacie. Poznaj hardkorowe wersy, za, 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 zawistnych to zagłuszy. Od, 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 odcinam się od reszty do, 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 do tych, którzy noszą maski. Trzecie solo, drugi wspólny album, pozdrówki słuchaczy, pozdrówki słuchaczy, dalej bez statusu gwiazdy. Nie, nie, nie czekam na brawa, odcinam się od reszty, to pierwszorzędna sprawa. Odpalam sobie bata, jestem przewrotnym, tak samo jak każdy, do przodu ciągle idę dalej bez statusu gwiazdy. Zostajesz przy burcie, na obranym boksie ciągle zmieniasz skórkę lunek, przewrotnym jak chorągiew przed wyjebką. Odcinam się od reszty, bo pierdolę paterniaków. Powtarzam, nie masz prawa mnie rozliczać z tego rapu, baku, baku, człowiek krzaku, znowu lekka cztery. Po przepaleniu zapisuję te szesnastki, odcinam się od reszty, od tych, którzy nie zależ mi kiedyś w sekundę coś jebnie, już nie będziesz taki pewny. Odcinam się od reszty, wielu ważą moje słowa, omijam wciąż zakręty na chuj życiem. Ja odcinam się od reszty, bo inaczej już to widzę. Chcesz, to cię podliczę za ten melanż na przekręcie. Ja odcinam się od reszty z każdym trackiem pierdolnięciem. Poznaj hardkorowe wersy, za, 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 zawistnych to zagłuszy. Od, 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 odcinam się od reszty. Byli tacy, co gadali, żeby tylko sobie gadać. W końcu im patrzyła tylko pierdolona zdrada. Odpalam sobie bata i siedzi w mojej duszy, lecę będą w szoku. Wracam tylko roku, rozpoczynam drugą kratę. Sprawa mnie rozliczać z tego rapu, baku, baku, człowiek krzaku, znowu lekka krzywa głowa. Nie jestem jak ten pedał, który będzie lizał roba. I odcinam się od reszty, od tych, którzy noszą maski. Potrzebuję łaski. Wielu ważą moje słowa, omijam wciąż zakręty, na chuj mam się denerwować.
Po, po, po!
No. Klipy, klipy.